O indeksie zdrowych miast oraz inicjatywie ESG w studio Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie oraz Dziennika Gazety Prawnej rozmawiam z Łukaszem Niewolą z grupy Luxmed. Panie dyrektorze, Luxmed we współpracy ze Szkołą Główną Handlową w Warszawie oraz Fundacją Gospodarki i Administracji Publicznej realizuje projekt Healthy Cities. W ramach tego projektu powstanie coś wyjątkowego, Indeks Zdrowych Miast, który oceni warunki życia mieszkańców w poszczególnych miastach. I mam takie pytanie. Po pierwsze, czy sam projekt zachęca także mieszkańców do zdrowego stylu życia? Bo oprócz indeksu zdrowych miast i klasyfikowania tych miast, że jedno jest wyżej, drugie niżej, tak naprawdę chodzi o zdrowie przeciętnego człowieka, o to, żeby on zaczął się ruszać, zmienił swoje nawyki, zmienił styl życia. Czy projekt to przewiduje? A po drugie, jak Państwo dokonaliście tej oceny, żeby określić, które miasto jest naprawdę zdrowe, które mniej, w jaki sposób ten indeks został stworzony?
To ja, panie Piotrze, od razu jedna uwaga na początek. Celem naszego indeksu nie będzie klasyfikowanie któregoś miasta wyżej albo niżej, bo po to robimy subkategorie, żeby znaleźć w każdym mieście coś dobrego, które się w tym mieście dzieje i coś, czym może się podzielić z innymi miastami. Więc to jest oczywiste, że będą obszary dla każdego z tych 66 miast, bo tyle miast obejmuje to badanie, w których będą miały przewagi względem pozostałych i będą takie obszary, w których będą miały pole do nauki. I to jest też trochę nasza wizja, żeby te 66 miast ze sobą współpracowały, żeby wzajemnie się inspirowały, żeby wzajemnie poszukiwały drogi do tworzenia jeszcze lepszych warunków do życia dla swoich mieszkańców. Czy zachęcam mieszkańców do aktywności? Absolutnie tak, bo Grupa Luxmed jest oczywiście podmiotem, który leczy, tak, jest rozumiany, natomiast no, mamy bardzo duże zadania i bardzo chcemy aktywnie uczestniczyć w tym obszarze profilaktyki, w którym uczymy też naszych pacjentów, Polaków, jak żyć w zdrowiu, bo to nie o to chodzi.
Prewencja też jest ważna.
Prewencja jest bardzo ważna. Nie o to chodzi właśnie, żeby chodzić często do lekarza. Oczywiście jak masz potrzebę, idziesz do lekarza, ale naszym celem nas wszystkich powinno być to, żeby do lekarza chodzić jak najrzadziej. Dlaczego? Bo dobrze się czujemy, bo jesteśmy zdrowi, bo wiemy, co robić. Więc ważną częścią projektu związanego ze zdrowymi miastami jest też edukacja mieszkańców co do tego, że duża część ich zdrowia jest w ich rękach, tak? Więc co mogą robić? No aktywność fizyczna. Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że aby funkcjonować dobrze, nasz organizm potrzebuje 6000 kroków dziennie, tak? Więc odpowiedzieliśmy sobie, jak spróbować budować nawyk. To mamy w naszej grupie psychologów, którzy doskonale wiedzą, ile trwa zbudowanie nawyku. Powiedzieli nam 20 kilka dni takiej powtarzalnej pracy powoduje, że no, jakby nasz organizm zaczyna coś traktować jako swoje. Więc co zrobiliśmy?
W czerwcu każdego roku robimy takie wyzwanie Healthy Cities, czyli zachęcamy naszych pacjentów i wszystkich Polaków do tego, żeby pobrali darmową aplikację, która mierzy ich aktywność, mierzy ich kroki, pokazuje, ile dziennie przeszli. Zachęcamy do tego, żeby przez te 30 dni codziennie 6000 kroków zrobili. I tym samym wydaje nam się, że dajemy im tą szansę, że po tych 30 dniach, już bez tej naszej aplikacji, będą robić dokładnie to samo, będą aktywni. Co bierzemy pod uwagę i jak chcemy ten indeks wyliczyć? No to sobie odpowiedzieliśmy na pytanie, czy dostawca usług medycznych jest w stanie sam zrobić rzetelne badanie. No, pomyśleliśmy sobie, to zawsze będzie skażone jakimś naszym spojrzeniem, taką uznaniowością. Są rankingi szczęśliwych miast, tych, w których się dobrze żyje i one opierają się bardzo na takim właśnie poczuciu, czy fajnie jest w tym mieście, subiektywnym bardzo, czy fajnie jest w tym mieście mieszkać.
Subiektywnym bardzo.
I my powiedzieliśmy, ok, jesteśmy w partnerstwie chyba z największymi ekspertami w Polsce od rzetelnych badań, ze Szkołą Główną Handlową. Doprosiliśmy do tego projektu profesora Hausnera i jego fundację i w tej triadzie mamy jakby głębokie przekonanie, że ten efekt, ten indeks, który pokażemy no już dosłownie za kilka tygodni, będzie naprawdę taki bardzo merytoryczny, bardzo rzetelny, niestygmatyzujący, bo to jest nasz wspólny cel, żeby on był pozytywny, no i taki, który będzie dawał nam perspektywę do pracy przez cały rok po to, żeby jesienią 2023 roku pokazać drugi indeks zdrowych miast i zobaczyć, co się tam wydarzyło.
Jasne, jasne. I drugie pytanie bardzo krótkie i proszę też o krótką odpowiedź. Przystąpiliście Państwo jako grupa Luxmed do inicjatywy ESG, czyli projektu zainicjowanego przez Szkołę Główną Handlową w Warszawie i Fundację Instytut Studiów Wschodnich, czyli organizatora Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Przed chwilą temu był między innymi poświęcony panel, w którym pan dyrektor brał udział i wspomniał pan w panelu o kwestiach edukacji. Czy rzeczywiście, jeśli chodzi o ESG, to tak naprawdę przed nami najważniejsze to jest wyzwanie edukacyjne?
Tak to odbieramy i to jest wyzwanie na przynajmniej dwóch albo i trzech polach. Na pierwszym polem jest edukacja firm, tak, biznesu, co do tego, co do ich odpowiedzialności za świat, w którym żyjemy, tak, i ich wpływu na ten świat. To jest ten pierwszy poziom. Drugim poziomem jest edukacja nas wszystkich, społeczeństwa, no bo żyjemy w czasach, gdzie bardzo łatwo jest kwestionować pewne racjonalne tezy, gdzie fake newsy, gdzie taka agresywna narracja ludzi, którzy negują ocieplenie klimatu, wcześniej negowali COVID, no, są nastawieni na to, żeby dostarczać do narracji publicznej bardzo dużo niesprawdzonych, nierzetelnych, sfabrykowanych informacji, fejkowych informacji.
Fejkowych informacji.
I tak naprawdę z naszej perspektywy kluczowe jest to, żeby ludzie byli gotowi się przed tym obronić, tak? Żeby byli gotowi na to, że racjonalnie spojrzą na coś, co im ta fałszywa, bardzo agresywna narracja pokazuje, a nie ma lepszej drogi niż edukacja.
Jasne, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gościem studia Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i Gazety Prawnej był dyrektor grupy Luxmed Łukasz Niewola. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję uprzejmie.